Wydobycie nie może czekać. Każda minuta przestoju to utracone zasoby, opóźnione harmonogramy i stracone zyski. Aby maszyny pracowały bez przerw, potrzebna jest niezawodna kontrola. Przedstawiamy inteligentną mobilną kamerę do ciężkiego sprzętu. Supermocne magnesy neodymowe, solidne mocowanie do każdej metalowej powierzchni, bez śrub, bez wiercenia. Kamera nie tylko nagrywa, rejestruje trasę, ale również automatycznie się aktywuje, gdy maszyna rusza. Widzisz wszystko: załadunek, ruch, przestoje, z dokładnością nawet do 1 metra. Dzięki systemowi minimalizujesz przestoje, kontrolujesz wydajność i bezpieczeństwo. Dzięki systemowi reagujesz na wszelkie odchylenia na czas. W dzień i w nocy, w najtrudniejszych warunkach, to kontrola, która działa razem z Twoim sprzętem.